Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsza spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali, weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją, padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Oto słowo Pańskie. Być może dzisiaj w kościele czy w domu ktoś, kto łączy się z nami przez internet, przez transmisję, ma takie wrażenie, że w jego życiu jest zbyt wiele słów.
Że już jesteśmy zmęczeni słowami, że słowa nam nic już nie dają, że wręcz słuchanie czy czytanie słów jest dla nas męczące. I może się to też przełożyć na takie nasze znużenie w drodze wiary. I myślę, że dzisiaj warto zobaczyć, że Pan Bóg się w stosunku do nas nie posługuje argumentami, że On nas nie przekonuje jakimiś dowodami. Bóg działa poprzez wydarzenia. I dzisiaj warto się przyjrzeć, przez jakie wydarzenia, co się wydarza takiego, że może pobudzić serce człowieka. W czym oczywiście mogą być słowa, ale to właśnie nie są tylko słowa. Takim pierwszym wydarzeniem jest świat. Bóg mówi przez świat. Przemówił do tych mędrców przez światło gwiazdy. Bardzo wielu ludzi się zastanawiało, co to za gwiazda. Kepler mówił na przykład, że to była supernowa, taka gwiazda, która świeci zwyczajnie, ale czasami się dokonują w niej jakieś wybuchy, potężne wybuchy i wtedy zaczyna świecić bardzo mocno. Może to była jakaś koniunkcja gwiazd, ciał niebieskich, a może to kometa. W każdym bądź razie Bóg przemówił przez to zjawisko do tych ludzi. Można by powiedzieć, że Pan Bóg się w świecie podpisał. I kiedy jesteśmy uważni, to ten podpis zaczynamy widzieć. Pod koniec XIX wieku, kiedy odbywał się pierwszy Sobór Watykański, to biskupi, którzy się spotkali wtedy na soborze, w tym dokumencie soborowym napisali tak bardzo zdecydowanie, że człowiek poprzez właśnie rozum, poprzez obserwację świata, ze świata stworzonego może wynieść właśnie takie przekonanie, że jest w tym świecie też i ten, kto go stworzył.
I myślę, że wielu z nas ma takie doświadczenie, że świat nas nastraja. Pięknie mówił o tym ksiądz Krzysztof Grzywocz, że człowiek potrzebuje nastrojenia, że kiedy patrzymy na piękno świata, na piękno gór, na piękno morza, kiedy słuchamy pięknej muzyki, kiedy oglądamy piękny film, kiedy spotkamy się z piękną sztuką, kiedy patrzymy na piękno stworzenia, na piękno ludzi, to nasza dusza zaczyna być nastrojona, człowiek się nastraja. Piękno może człowieka nastroić. Kiedy ludzi upadlano w historii, to często ich upadlano właśnie też przez warunki. Wrzucano ich do więzień, do łagrów, odcinano ich od jakiegokolwiek piękna, żeby byli upodleni. Ale Pan Bóg dał nam ten świat właśnie, żeby świat nas nastrajał, tak jak nastroił tych mędrców. Właśnie byśmy szukali tego podpisu Pana Boga w tym świecie. Drugim wydarzeniem, przez które Pan Bóg nas pociąga ku sobie, przez które też wzbudza w nas pytanie, bo dzisiejsze święto to jest święto ludzi, którzy pytają. Czasami mówimy, że łaska buduje na naturze. Tak mówili filozofowie średniowieczni. Co to jest ta natura? To nie tylko nasz rozum, ale można by powiedzieć, że dzisiaj taką naturą jest fakt poszukiwania. Bóg daje łaskę wiary tym, którzy Go poszukują. I dzisiaj w tych mędrcach widzimy ludzi, którzy poszukują, którzy się nie boją wyruszyć, którzy zadają sobie pytanie, co to jest ta gwiazda? Jaki jest sens tego świata? Jaki jest sens mojego życia? Wczoraj się natknąłem na znajomą w Empiku i zaczęliśmy rozmawiać i ona mówi, jaki jest sens tej epidemii? Zadawałeś sobie pytanie, jaki jest sens tej epidemii? Ona jest osobą, która przeżyła bardzo trudny moment, bo bardzo się bała, że jej mąż umrze z powodu COVID-u. Mówi, przeszłam piekło. I to bardzo w niej wzbudziło pytanie, jaki jest sens tego wydarzenia?
Jaki jest sens mojego życia? Właśnie dzisiaj, patrząc na tych mędrców, którzy przychodzą do Jezusa, widzimy ludzi, którzy pytają. I ludzie wiary się nie boją pytań. Kiedy popatrzymy na takich ludzi zmagających się z wiarą, a którzy byli wielkimi naukowcami, to właśnie nie bali się pytań. Einstein się nie bał pytań o tajemnice. Był człowiekiem wielkiego umysłu, ale kiedy pytał, nie bał się także tego, że w fizyce, w matematyce jest też przestrzeń na tajemnicę. Jednym z symboli człowieka, który zmagał się między światem nauki i wiary, pozostanie Stephen Hawking, brytyjski uczony. Pascal kiedyś mówił, że naturą człowieka jest wierzyć, wątpić, wierzyć, wątpić, wierzyć, wątpić. Pomyślałem sobie, to jest właśnie Hawking. Człowiek, który się zmagał, mając potężną wiedzę. Pytał. I dzisiaj tym doświadczeniem, które może nas obudzić na objawienie wiary, na objawienie się Pana, jest doświadczenie Kościoła. Oprócz przyrody możemy mieć doświadczenie Kościoła. Jak popatrzymy na historię, zobaczymy bardzo często ludzi, których doświadczenie Kościoła, nie chcę tutaj mówić o zgorszeniach Kościoła, ale właśnie o tym, że doświadczenie Kościoła, tego, co jest piękne w Kościele, ich obudziło na świat wiary. Na przykład taką osobą był André Frossard, francuski ateista, lewicujący w swoich poglądach bardzo radykalnie. Kiedyś wydaje się, że przypadkowo wchodzi do kościoła, gdzie trwa adoracja Najświętszego Sakramentu. Jak potem po latach pisze w swojej książce Bóg istnieje, spotkałem Go, on do końca nie wie, co się wtedy stało. Wyszedł z tego kościoła wierzącym. Był potem człowiekiem, który jako pierwszy napisał książkę Wywiad rzekę z Janem Pawłem II.
Takim przykładem też człowieka, który miał doświadczenie Kościoła przemieniającego, jest postać, która w tym roku będzie kanonizowana. Chodzi mi o Karola de Foucauld. Francuz, który walczył w Algierii, w Legii Cudzoziemskiej, który skosztował przyjemności świata do końca. I po śmierci swoich rodziców nagle doświadczył już jako dorosły człowiek ogromnej pustki. I zaczął chodzić po kościołach Paryża i w tych kościołach mówił do Boga: jeśli istniejesz, to mi się pokaż. I wchodził do jednego kościoła, do drugiego. Mówi: jeśli istniejesz, to mi się pokaż. Jeśli istniejesz, to mi się pokaż. Jeśli istniejesz, to mi się pokaż. I nagle Bóg przemienił jego serce. I już nic nie było tak jak kiedyś. Już nic się nie liczyło, tylko Jezus Chrystus dla niego. Bóg radykalnie zmienił jego życie. Oczywiście jest też dramat Kościoła, kiedy on nie jest znakiem. Dzisiaj widzimy tych uczonych w piśmie teologów, którzy znają pisma i się nie ruszają z Jerozolimy. Nawet tłumaczą tym mędrcom, gdzie mają pójść, ale sami się nie ruszają. I tak jest też w Kościele. Można być w Kościele księdzem, biskupem, świecką osobą, konsekrowaną. Można nawet znać Pismo Święte, znać Kościół od wewnątrz i nie być przez to poruszonym. Tak jak ci uczeni w Piśmie. I wreszcie jest to trzecie doświadczenie, poprzez które Pan Bóg nas zmienia radykalnie, poprzez które daje nam doświadczenie wiary. To jest spotykanie ludzi. Jest w tej Ewangelii dzisiaj taka bardzo dramatyczna postać, postać Heroda, który się wszystkich bał. Historia mówi, że Herod Wielki miał jakiś kompulsywny lęk do tego stopnia, że potrafił z lęku zabić swoje dzieci. Lęk o władzę. Bał się Jezusa. Wiemy, że wydał wyrok na dzieci w Betlejem.
To był ktoś, kto bał się ludzi. Budował potężne twierdze, żeby się w nich schronić, gdyby ktoś chciał mu zabrać władzę. Bardzo tragiczna postać. A jednocześnie możemy zobaczyć, jak się Bóg objawia. Objawia się w ludziach, którzy są podobni do Jezusa, którzy są, wydaje się, że bezbronni, którzy chcą kochać, którzy się wydają na łaskę i niełaskę drugiego człowieka. To jest to zadziwienie, które Bóg czyni. I myślę, że wielu z nas ma takie doświadczenie spotkania kogoś, kto nas przybliżył do Jezusa, w kim zobaczyliśmy Jego twarz, w kim On się nam objawił. Zobaczyliśmy coś z Boga w tym człowieku. I zobaczcie, że dzieje się to właśnie w takich miejscach, które nie są związane z władzą, z pieniądzem, z potęgą, tylko dzieje się to w Betlejem, gdzie jest ubóstwo, gdzie jest bezbronność, gdzie jest zgoda właśnie na taką miłość. Właśnie wśród takich ludzi się Bóg objawia. I widzimy to w tych mędrcach, że to spotkanie z Jezusem pozwoliło im wrócić do domu inną drogą. Bardzo symboliczne. Wrócili inni. Do takiego kościoła jesteśmy zaproszeni. Taki kościół Pan Bóg chce, żebyśmy tworzyli. Właśnie takich ludzi. Dzisiaj módlmy się, by nasze twarze właśnie takie były. Być może ktoś nas kiedyś zapyta, skąd to masz? Skąd jest w tobie ta łagodność? Skąd jest w tobie ten blask? Skąd jest w tobie ta zgoda na bezbronność? Skąd jest to w tobie? I wtedy będziesz mógł powiedzieć, od kogo to otrzymałeś. I Bóg się objawi. I Bóg się objawi.